No cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku
I'm telling you, going to the main stage is a bad idea.
Dead Island 2 DLC SoLA. Oczywiście wzięliśmy sobie nową, fajną broń, jaką jest ten piękny pizza cutter. W sumie ci, którzy grali w Bloodborne'a, bardzo dobrze to znają. Zresztą też w inne jakieś tam, powiedzmy, Souls-like'i. Mniejsza z tym, my zmierzamy tutaj. Musimy przejść przez wymyśloną ekowioskę do głównej
So much for Grace. Gotta figure this one out on my own.
sceny.
First stop, Eco Village.
Oh yeah! Rozpruwacz rewolucja. Ataki zwiększają szybkość obracania się ostrzy rozpruwacza. Po osiągnięciu maksymalnej szybkości rozpruwacz przechodzi w stan czegoś tam, jakiś tam, nie wiem, co to było. Okay, miasto szerszenia. Nieźle.
Get through Eco Village.
Okej. Tutaj nie bardzo... Okej, możemy otworzyć sobie, ale tu już prędzej. Oj, chyba nie bardzo. Uuu, skubańcze. Yummers. No, chyba nie żyje już. Serio zamknięte? Okej. No dobra, mniejsza z tym. Okej, Eco Village. Ciekawe, co się tu wydarzy. Sola. Całkiem tu jest ładnie, ale też w sumie troszkę, bym powiedział, pusto. A, okej. A więc panowie pszczelarze tutaj będą sobie chodzić. Oh yeah.
Oj, oj, oj. Ale pięknie rozcięty. Dobra, tylko teraz tak na szybko. Dokładnie. Żeby za bardzo nie ucierpieć na tym. No i dobra.
This ain't how I remember camping.
No, całkiem sympatycznie, nie da się ukryć. Jakieś dziwne ogólnie odgłosy słyszę. Nie wiem za bardzo, co to może być. Czy to znowu jakiś, nie wiem, będzie może nowy rodzaj przeciwnika. Bo to całkiem takie wymyślne, że wiecie, atakują nas zombiale smagającymi jelitami. No by the way, łazienki też, powiem szczerze, bardzo ładne. Taki festiwal. Tos. Jakby to tylko wprowadzili w realnym życiu na przykład. To byłoby coś. Po co ci to było, koleżanko? Dobra. Mamy tam jakiegoś mechanika, elektryka. I cyk! Ciekawe, czy ten ktoś tam żyje. Uuu.
Oh.
No dokładnie. Jestem tego samego zdania. Mamy liścik jakiś? Nie, telefon. Prośby zespołu. Okej, co my tu mamy? Szanowny zespole do spraw zarządzania trasą koncertową. Niestety nie jesteśmy w stanie spełnić niektórych próśb zespołu Decapitize. Poniżej zamieszczamy ich listę. 300 rodzynek w czekoladzie, ale bez rodzynek. Skąd ja to znam? Żywy kuguar, przepraszam. Lodowa rzeźba Rickiego Rexa odcinającego głowę bazyliszkowi. Jakieś tancerki wykonujące taniec brzucha. Młoda sadzonka w wysokości nie mniejszej niż 1 metr, ale nie większej niż 2 metry. Jesteśmy jednak w stanie spełnić następujące prośby. Bekon co 30 minut, selekcja napojów alkoholowych, mamy nadzieję, że dostarczona ilość to, jak życzył sobie zespół, w cholerę. Świeczki o zapachu lawendy, wierna replika stołu do pokera z komedii romantycznej Zakochany Krupier z 1974 roku, dane kontaktowe prawnika, który lubi rocka. Z poważaniem zespół Sola do spraw współpracy z artystami.
Not how I want to go out.
No nie? Na kiblu z odciętą głową. Tylko gdzie jest głowa? No dobra, nieważne. Obkręćmy się. Okej. Wolałem się upewnić, że nie żyje. Okej, jesteśmy przy punkcie wyjścia. Dobra, biegniemy w głąb tej ekowioski. O, skubane. Dobra. Kolejny ekodomek, tak to nazwijmy. No, całkiem spoko klimacik taki. Pytanie jeszcze brzmi, ile by było trzeba wywalić, żeby, wiecie, sobie tutaj spędzić parę dni. Pewnie nie mało. Sakrał. O, dzień dobry. O, tutaj w miarę czysto. No, ale też niczego tutaj w sumie nie ma ciekawego. Kolejne kible, w których też niczego nie ma. Okej, lecimy dalej. No, ale tu jest tak w miarę czysto i pusto. Z tej strony zamknięte. Z tej strony zamknięte. Powinno być jeszcze okno. No niby jest, ale nie da się go otworzyć. Ewentualnie nie. No dobra. Potrzebujemy kluczu do namiotu, dobra. Czyli to pewnie jakiś zombial będzie miał.
O! Jeszcze żyjesz? Metoda Jogina Baka. Faza pierwsza. Odnalezienie swojego zen. Poproś wszystkich uczestników zajęć, by usiedli w siadzie skrzyżnym z twarzą zwróconą do środka i zamkniętymi oczami, a następnie rozpoczęli ćwiczenia oddechowe. Głębokie oddechy z brzucha, oddechy z rolowaniem ramion, oddech trzmiela. Gdy wszyscy uczestnicy mają zamknięte oczy i skupiają się na oddychaniu, przejdź się po pomieszczeniu i podnieś wszelkie rzeczy osobiste, butelki z wodą, torebki, telefony i tym podobne. Schowaj je lub zamień miejscami. Faza druga. Zaakceptowanie zmiany. Poproś uczestników zajęć, aby otworzyli oczy i spojrzeli na swoje rzeczy. Niech zorientują się, że coś się zmieniło. Jak się z tym czują? Spytaj, czy chcą jak najszybciej wrócić do poprzedniego stanu, znanego i komfortowego. Co może być tego powodem? Zachęć uczestników do eksplorowania rozrzuconych po pomieszczeniu przedmiotów w oderwaniu od pojęć moje i twoje. Jeśli poczują, że wciąga ich energia danego przedmiotu, niech go wezmą i wrócą z nim na swoje miejsce. Faza trzecia. Pogodzenie się ze stratą. Poinformuj uczestników, że wyjdą z zajęć tylko z tymi rzeczami, które mają przy sobie w tej chwili. Sugerowana treść wypowiedzi. Nie wszystkie stracone rzeczy da się odzyskać. Ale to, że straciliśmy jakąś rzecz, wcale nie oznacza, że przepadła ona na zawsze. Daj im kilka minut, aby mogli się położyć i pogodzić z nową rzeczywistością. Zakończ sesję, prosząc uczestników o opuszczenie pomieszczenia w ciszy i kontemplacji. Fajna faza. Okej. Tutaj jeszcze nie byliśmy. Pewnie gdzieś jeszcze, ale... The Throat. Albo byłem tu w sumie przed chwilą. No nie, nie da się tu wejść w ogóle z żadnej strony. O, falownik. Pięknie.
Okej. Poszliśmy w stronę głównej wioski. Jest tu dużo terenu, dużo rejonu. Jest też rozwalona turbina.
Crash turbine. Whoa! Looks like the shit hit the fan.
Okej. Mnie tu chyba nie wciągnie, co? No dobra, pobawmy się w takim razie.
Whoa, fuck, it's sucking me in! Fight this!
Oh yeah! Wepchnij zombie do turbiny, aby ją zablokować i utorować sobie dalszą drogę. Oh yeah! Ale poleciał. O, ktoś mnie tu atakuje, okej.
Oh yeah? How'd you like that, you fucks?
Oj, nie trafiłem go. No dobra, chodźcie po prostu tutaj w takim razie.
Oh, ho, ho. Oh, this is my idea of therapy.
Oj, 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 oj.
Oh, hey, zombies, let me introduce you to your biggest fan.
Nice. No, jeszcze parę. I mamy to.
Oh, man, that was great.
Nie da się ukryć. Wejdź do nowo udekorowanego namiotu. Co my tu mamy? Wow, ale strefa zen normalnie. Dobra, sprawdźmy jeszcze, co tutaj mamy. Chociaż z tego, co ja widzę, to niewiele, ale nie podoba mi się to, że jest tu nawet całkiem sporo właśnie takich elementów, w których możemy użyć. I coś mi się wydaje, że zaraz tu coś wyleci na nas. Okej.
Okay, you stupid shutter, let's fucking go.
Okej.
You talk.
What the actual fuck?
Oh, that's a whole lot of naked.
Okej. O, jak jesteś odporny? Dobra, skoro tak się chcesz bawić. Tu radzą 1 na 1. Ciekawe, co to było. O.
New shit, same deal.
Okej. Wszystko jasne. Fajnie, fajnie. Idź dalej do głównej sceny.
Dog in my head. Don't suppose I've seen the last of it.
Mamy coś ciekawego tutaj? Ta, portfel, skrzynka. Mamy bar nawet. Nie chcesz się napić? O, energol. No ta. Wątroba ci wysiądzie od takich ilości.
Okej. No proszę, wstrząs. Co my tu mamy? Broń zgodna z tym atutem 13. Zdradzieckie turbiny. Pub, nie uwierzycie. Pamiętacie tę wariatkę z autobusu szkolnego, która oplakatowała cały teren i oskarżyła organizatorów o ekościemę? Isa, jak moglibyśmy zapomnieć? Pub. Steve przed chwilą mi powiedział, że te festiwalowe turbiny wcale nie działają. Co masz na myśli? Pub. Podobno nie są w stanie złapać dość wiatru, by wygenerować energię. Kręcą się tylko dlatego, że są zasilane z ziemi. Isa, żartujesz. Czyli zamiast wytwarzać energię, one ją pobierają. Ale jaja, wariatka z autobusu od początku miała rację. Pub, ciekawe z czym jeszcze miała rację. Isa, lol. Heh, no ta. Okej. Nie tak do końca jest tutaj bezpiecznie, można by powiedzieć, ale dobra. Weźmiemy sobie tutaj, ponaprawiamy tą broń, którą mamy może. Dokładnie. I tutaj możemy otworzyć sobie przejście w drugą stronę.
How do I open this?
Jest potrzebne zasilanie. Jezus! Ty pieprzaj, ty. No.
Easy peasy.
No, żeby się zaraz coś nie wydarzyło dzikiego. A nie, otworzyło się samo.
The main stage.
Sola.
This is it.
Odblokowano zdolność taran. Okej. Tutaj mamy jakieś takie zdolności. Karta umiejętności, atak specjalny. Naciśnij V, aby rozpocząć potężną szarżę, odpychając zwykłe zombie stojące ci na drodze. Aby przerwać szarżę, naciśnij V ponownie. Myślę, że możemy to wziąć. Będziemy próbować. Chirurgiczna precyzja, uliczny auto, awanturnik na zimno. Nie chcemy chyba niczego tutaj w sumie. Nie chcemy tu niczego zmieniać. Dobra, w tym momencie kończymy ten odcinek, troszkę krótszy niż ostatni. W kolejnym zajmiemy się główną sceną. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku Dead Island 2 SoLA.